I właśnie tutaj najwięcej osób polegnie. Najwięcej. A to wszystko zależy, jak jakość przełożenia tego, co jest na papierze, przełożenia na życie, to zależy od stalowego mentalu, który wcześniej już ma być wyrobiony. Bo jeżeli ty nie masz wyrobionego stalowego mentalu, no to w, w trakcie procesu trzeba będzie go wyrabiać, ale tu się wiąże z tym, że będą wtopy, nie? Tylko wtedy znowu nie trzeba patrzeć na wtopy, tylko słuchać trenera i zaczynać się od początku. I znów zaczynać od początku. Jak wtopa, znów zaczynać. Nie ma innej drogi. Więc kluczowa kwestia. Perspektywa. Przynajmniej roczna. Także dzisiaj tyle chciałem wam powiedzieć. Podzielcie się w komentarzu, jak zaczynaliście, jak u was ta perspektywa się kształtowała. Ile to wam się wydawało, że długo.